Po lecie Twoja skóra znowu zaczyna się buntować, trądzik wraca, zaskórników jest coraz więcej, a Ty kompletnie nie wiesz, co robić. W tym filmie opowiem Ci, dlaczego po wakacjach często dochodzi do pogorszenia stanu skóry i co robić, żeby działać skutecznie, bez nadmiernego wysuszania i, co najważniejsze, bez paniki. Latem wiele osób zauważa, że ich skóra wygląda lepiej. Zmiany trądzikowe są mniej widoczne, skóra jest bardziej gładka, bardziej opalona. Niestety jest to efekt tymczasowy. Dlaczego? Dlatego, że słońce rzeczywiście wysusza skórę, to się zgadza, natomiast jednocześnie powoduje pogrubienie naskórka, co często łączy się z zaczopowaniem, z zablokowaniem ujść gruczołów łojowych. Jeśli do tego dodamy pot, brud, zmiany temperatur i często przypadkową pielęgnację, to okazuje się, że ta pozorna poprawa była tylko tymczasowa i wrzesień, październik to jest moment, kiedy skóra zaczyna się pogarszać. Dodatkowo skóra wysuszona przez słońce zaczyna pomagać sobie tak, jak potrafi, czyli zaczyna mocno produkować sebum, zaczyna się bardziej przetłuszczać i ten, te zmiany trądzikowe to czasem wygląda tak, jakby one zaatakowały ze zdwojoną siłą. I często to jest moment, kiedy mamy ochotę zadziałać mocno, agresywnie. Natomiast ten film jest po to, żeby uświadomić Ci, że to nie jest dobry kierunek działania. Zatrzymaj się na chwilę, przeanalizuj to, co za chwilę powiem i zacznij działać powoli, systematycznie i skutecznie. To jest najważniejsze. Trądzik to nie jest tylko kwestia estetyczna. Trądzik jest przewlekłym stanem zapalnym skóry, który wymaga zrozumienia całego mechanizmu działania skóry, a nie działania tylko na objawy. Główne przyczyny powstawania trądziku to jest nadmierna produkcja sebum, zaburzenie rogowacenia, a więc problemy ze złuszczaniem, przez co dochodzi do zablokowania gruczołów łojowych. Po trzecie to jest namnażanie się bakterii Cutibacterium acnes i po trzecie, w efekcie tego, o czym powiedziałam, to jest tworzenie się stanów zapalnych. Stanów zapalnych, które są widoczne na skórze w przeróżny sposób, bo to mogą być zaskórniki, to mogą być krostki, grudki, to mogą być podskórne, bolesne cysty. I tak jak rodzajów trądziku jest wiele, tak samo nie ma jednego schematu pielęgnacyjnego dla skóry trądzikowej, który sprawdzi się u wszystkich. Dlatego tak ważne jest, żeby zrozumieć, czym jest trądzik, żeby dobrać odpowiednie składniki aktywne do problemu, który masz na skórze i do typu Twojej skóry, a potem, żeby konsekwentnie działać, bo tylko konsekwencja da nam efekt w postaci wyprowadzenia skóry na prostą.
Pielęgnacja skóry trądzikowej, żeby była skuteczna, nie może być ani przypadkowa, ani zbyt agresywna. Pięć zasad pielęgnacji takiej skóry. Po pierwsze, oczyszczanie. Oczyszczanie skóry trądzikowej musi być skuteczne, dokładne, ale jednocześnie łagodne. Unikamy stosowania produktów myjących, mocnych, wysuszających, które dosłownie wysuszają tę skórę na wiór. Po drugie, nawilżanie. Tak, skóra trądzikowa, tłusta, przetłuszczająca się z nadprodukcją sebum, one również potrzebują nawilżania. Skóra nawilżona to jest skóra, która szybciej się regeneruje, na której zmiany zapalne szybciej się goją i to jest również skóra, która nie włącza swojego mechanizmu obronnego w postaci nadmiernej produkcji sebum. Po trzecie, składniki aktywne. Co tutaj będzie? Kwas salicylowy, kwas migdałowy, kwas szikimowy, niacynamid, kwas azelainowy, drzewko herbaciane. Ale uwaga, nie wszystko naraz i nie w najwyższych stężeniach. O tym sobie za chwilę powiemy. Po czwarte, ochrona przeciwsłoneczna. Skóra trądzikowa to jest skóra, która jest skórą często podrażnioną, ale jest również skórą skłonną do powstawania przebarwień pozapalnych. I po piąte, konsekwencja i systematyczność. Skóra z problemem trądzikowym to nie jest skóra, która wychodzi na prostą po tygodniu albo dwóch. Wychodzi, ale w momencie, kiedy ma dobrze dobraną pielęgnację, jest systematycznie pielęgnowana i kiedy ma odpowiednio wiele czasu, żeby móc się zmienić. O składnikach aktywnych już wspomniałam, one będą tutaj kluczowe. Natomiast pamiętajcie o tym, że to nie może być tak, że pielęgnacja skóry trądzikowej wygląda w ten sposób, że w każdym produkcie, który nakładasz na tę skórę, masz jakiś składnik aktywny. Zwłaszcza jeśli mówimy tutaj o składnikach mocnych, kwasowych, złuszczających. To nie zadziała. To, czego potrzebuje skóra trądzikowa, to jest równowaga. Tak jak powiedziałam, to jest skóra, która potrzebuje z jednej strony nawilżenia, nie tylko samego nawilżenia, ale również kojenia, łagodzenia i odbudowy bariery hydrolipidowej, a z drugiej strony skutecznego działania składnikami aktywnymi. I tylko wtedy, kiedy skóra dostanie tę równowagę, czyli z jednej strony nawilżenie, z drugiej strony działanie składnikami aktywnymi, wtedy ma szansę wyjść na prostą. Jakich składników aktywnych szukać w produktach do skóry trądzikowej?
Kwas salicylowy, kwas migdałowy, kwas szikimowy, kwas pirogronowy, kwas azelainowy i azeloglicyna, dodatkowo cynk, niacynamid, drzewko herbaciane. I to są te składniki, które działają stricte na zmiany zapalne, na przetłuszczanie się skóry, ale pamiętajmy również o całej rzeszy składników nawilżająco-kojących. I będzie tutaj zarówno mm, wąkrota azjatycka, jak i pantenol, jak i kwas hialuronowy, który nawilża. A więc nie tylko składniki aktywne działające na wypryski, trądzik, sebum, ale również składniki aktywne, które koją i nawilżają. No to przechodzimy do produktów. Wszystkie produkty ze składnikami aktywnymi. Na początek produkty do mycia, do wyboru żel, emulsja, pianka. Wszystkie ze składnikami aktywnymi, dobrymi dla skóry trądzikowej, przetłuszczającej się z nadprodukcją sebum. Żel Pyunkang Yul kultowy, z kultowej serii, myślę, że każdy, kto ma problem trądzikowy, zna tę serię. Żel, który, w którego składzie znajdziecie kwas salicylowy, ekstrakt z kory wierzby białej, a więc naturalne źródło kwasu salicylowego, ale również między innymi ekstrakt z wąkroty azjatyckiej, a więc składnik nawilżająco kojący. Emulsja Nineless, ona również ma kwas salicylowy, ale ma również ekstrakt z pstrolistki sercowatej. I pianka to również kwas salicylowy, ale także ekstrakt z kory wierzby białej. To są produkty, które dobrze, dogłębnie oczyszczają skórę. Moim zdaniem one się sprawdzą w momencie, kiedy czujesz, że Twoja skóra potrzebuje mocniejszego, głębszego oczyszczania. Umyj wtedy tymi, którymś z tych produktów, bo nie wszystkimi, którymś z tych produktów skórę. Możesz nawet na chwilę pozostawić ten produkt spieniony na skórze twarzy, a następnie potem spłucz dokładnie wodą. Kolejny krok w pielęgnacji to jest tonizacja i regulacja. Oczywiście regulacja wydzielania sebum i odblokowywanie ujść mieszków włosowych, a więc zablokowanych porów, po to, żeby ta skóra pracowała prawidłowo. I tutaj cztery produkty dla Was do wyboru. Wszystkie zawierają kwas B H A, a więc kwas salicylowy. To jest kwas, który rzeczywiście w pielęgnacji skóry trądzikowej on bardzo często jest podstawą. Zwracam jednak uwagę, że nie każda skóra lubi kwas salicylowy, więc to nie jest tak i absolutnie się tym nie przejmuj. Jeśli Twoja skóra jest skórą z nadprodukcją sebum, z, ze zmianami trądzikowymi, ale zauważasz, że Twoja skóra nie lubi kwasu salicylowego, to spokojnie możesz wybrać inne składniki aktywne, natomiast rzeczywiście kwas salicylowy jest kwasem podstawowym, jeśli mówimy o pracy ze skórami trądzikowymi. Na początek tonik Pyunkang Yul z absolutnie kultowej serii Acne. Myślę, że jest to seria bardzo dobrze Wam znana. Następnie mamy płatki, to są płatki tonizująco-regulujące, z marki Abib. One tutaj mają w składzie nie tylko kwas salicylowy, ale również kapryloilosalicylowy, a więc kwas L H A. To jest nieco rzadziej spotykany w kosmetykach kwas bardzo dobry do pracy ze skórami trądzikowymi. On działa na podobnej zasadzie jak kwas salicylowy, wnika głęboko w skórę, jest w stanie przenikać przez pory natomiast, i oczyszczać te pory, natomiast działa łagodniej dla skóry. Łagodniej oznacza, że jest potencjalnie mniej drażniący. Some by Me i tonik z kultowej serii dla skóry trądzikowej w składzie zawiera to, co powinien zawierać produkt, który ma działać na skórę trądzikową. Tutaj mamy i ekstrakt z drzewa herbacianego, i kwasy z grupy A H A, B H A i P H A, również składniki kojące, nawilżające. To jest produkt, który nie tylko reguluje wydzielanie sebum, nie tylko oczyszcza pory, nie tylko zmniejsza stany zapalne, działa antybakteryjnie, działa kojąco i ma tutaj również składniki nawilżające. I nieco łagodniejszy od niego również toner z Mary and May. On zawiera ekstrakt z drzewa herbacianego, zawiera kwasy A H A i P H A, a więc nie zawiera kwasu salicylowego i to będzie alternatywa albo produkt dla tych skór trądzikowych, które nie uwielbiają, nie kochają kwasu salicylowego. Moi podopieczni ze skórą trądzikową zawsze pytają, czy można używać produktów punktowych, albo jak sobie pomóc, kiedy czuję, że coś zaczyna wyskakiwać, że coś nowego, jakaś nowa zmiana zaczyna powstawać. Ratunkiem i dobrym rozwiązaniem w takim przypadku są produkty punktowe. Czasem dostaję pytania, czy można stosować produkty punktowe, stosując już składniki aktywne w innych określonych produktach na całą twarz. Oczywiście, że można. Już w momencie powstawania nowej zmiany, nowego wyprysku, nowego stanu zapalnego, w momencie, kiedy czujesz, że coś się tworzy, jak najbardziej możesz stosować produkty punktowe. Który? To zawsze jest kwestia przetestowania kilku i wyboru tego, który będzie dla Twojej skóry najlepszy, a najlepszy będzie ten, który po prostu będzie na Twoje zmiany działał. Ja dzisiaj mam dla Was propozycję trzech tego typu produktów. Zacznę od Some by Me i produktu z serii do skóry trądzikowej. Pokazywałam Wam już toner z tej serii. Tutaj mamy żel czy krem punktowy. On również opiera się na zawartości kwasów z grupy I A H A, i B H A i P H A. Mamy tutaj również drzewo herbaciane. Dosyć mocny produkt, dobrze działający zarówno na stany zapalne, jak i na zaczerwienienie. Będzie również wspomagał gojenie się zmian już na etapie, kiedy one się wyciszają.
Kolejny produkt na zmiany zapalne to jest marka Unique i produkt z kultowej serii z wąkrotą azjatycką. Oprócz wysokiej zawartości wąkroty azjatyckiej znajdziemy tutaj również kwas salicylowy, znajdziemy niacynamid. Bardzo dobry produkt zarówno na aktywne zmiany zapalne, jak i na zaczerwienienia pozapalne, potrądzikowe. Do nakładania na skórę punktowo, bo wąkrota azjatycka to jest taki składnik, który i przyspiesza gojenie, i koi, i łagodzi, więc to bardzo dobry produkt, który zarówno będzie minimalizował zmiany, tworzące się zmiany trądzikowe, ale będzie również przyspieszał ich gojenie. I kolejny produkt z tej serii, punktowy, skoncentrowany produkt marki Tiam. Tutaj to jest produkt, który zarówno będzie Wam goił stany zapalne, ale również bardzo dobrze podziała na przebarwienia pozapalne. W składzie znajdziecie między innymi niacynamid, jest cynk, jest drzewo herbaciane, a więc w tym produkcie nie ma typowych kwasów. Jeśli ktoś nie chce, nie lubi albo chce uzupełnić działanie produktu punktowego z zawartością kwasów, to jak najbardziej może wypróbować markę Tiam. Skoro mówimy o działaniu punktowym, to oprócz kremów czy żeli punktowych nie może tutaj w tym zestawieniu zabraknąć plasterków punktowych. Takich plasterków, które nasączone składnikami aktywnymi z jednej strony powodują, że stany zapalne szybciej się goją, ale z drugiej strony tworzą okluzję na skórze, oddzielają stan zapalny od czynników zewnętrznych, co również powoduje, że ten stan zapalny ma szansę szybciej się goić. Więc takie plasterki w momencie, kiedy masz skórę trądzikową, kiedy masz skórę problematyczną, jak najbardziej warto mieć i już na etapie tworzenia się zmiany można te plasterki stosować. Podobnie później, w momencie, kiedy ta zmiana się już goi, jest na etapie właśnie gojenia, nadal te plasterki możesz przyklejać. Mam Wam dzisiaj do pokazania trzy rodzaje plastrów, czy plastry od trzech marek. Pyunkang Yul i absolutnie jestem przekonana, znane Wam plasterki z serii Acne, niezwykle cieniutkie, niewidoczne na skórze, zarówno do stosowania na noc, ale również na dzień, bo spokojnie można na te plasterki nałożyć makijaż. Kultowe również, niezwykle popularne plasterki marki Cosrx. One mają tutaj trzy wielkości, a więc można sobie dopasować wielkość plastra do zmiany, która w tym momencie tworzy się na skórze i wymaga ochrony i przyspieszenia gojenia. I plastry celowane, plastry od marki Wuxin Labotage, to jest marka, która w swojej ofercie ma plastry specjalizujące się i celowane na rozwiązywanie określonych problemów skóry. Tutaj to są plastry, które są mocno nasączone składnikami aktywnymi, bo znajdziemy tutaj i kwas salicylowy, i olejek z drzewka herbacianego, ale mamy tutaj również kwasy z grupy A H A, a więc kwas glikolowy, mlekowy i winowy.
A skoro mówimy o plastrach, to pokażę Wam jeszcze jeden rodzaj plastra. Można go potraktować jako ciekawostkę, ale można go potraktować jako kolejny produkt do wypróbowania przy skórze trądzikowej. To są plastry na strefę T. Ta strefa T jest nie u wszystkich, ale u wielu osób mających problem ze skórą trądzikową, zaskórnikową, przetłuszczającą się, ta strefa T jest najbardziej problematyczna. Strefa T, a więc czoło, nos i broda. To jakby bierze się stąd, że właśnie w tej strefie my mamy najwięcej gruczołów łojowych, a te gruczoły łojowe pracując, no powodują, że ta, że ta strefa staje się również najbardziej problematyczna. Marka Wuxin Labotage ma, mówiłam Wam o tym, ma plastry dedykowane określonym problemom, ale również strefom, jeśli chodzi o twarz. I jednym z takich plastrów jest plaster na strefę T, konkretnie na czoło. To jest plaster nasączony składnikami aktywnymi, ponieważ tutaj znajdziemy i kwas salicylowy, i glikolowy, i mlekowy, i drzewo herbaciane, a więc taki skład, który rzeczywiście działa i wygładzająco, i przeciwtrądzikowo, i regulująco na wydzieranie sebum. Taki plaster po oczyszczeniu skóry można przykleić do skóry, można go zostawić na całą noc, a następnie po zdjęciu można wklepać na przykład krem nawilżający. Jeśli chodzi o kremy nawilżające, to mam dla Was propozycję kremu marki Cosrx. Pamiętacie, mówiłam o tym i bardzo Was proszę, żeby w tym ułożeniu swojego planu pielęgnacyjnego dla skóry trądzikowej, żebyście nie zapominali o tym, że to nawilżenie, kojenie i regeneracja to jest bardzo istotny czynnik, że nie możemy działać tylko składnikami aktywnymi, które działają na zmiany trądzikowe. Trzeba tej skórze dawać równowagę. Kremem nawilżającym, który dobrze się sprawdzi do skóry trądzikowej, jest lekki krem nawilżający marki Cosrx. On jest lekki, jak powiedziałam, niezwykle szybko się wchłaniający, ale ma tutaj również składniki, które będą wspomagały skórę trądzikową. Natomiast jeszcze inną opcją takiego nawilżenia, kojenia i regeneracji skóry, bo pamiętajcie o tym, że ta, że ta skóra nawilżona, ona szybciej się goi i te zmiany zapalne szybciej um, również się goją, to jest maska w płachcie od Some By Mi. To jest maska z wysoką zawartością między innymi wąkroty azjatyckiej. Taką maskę możecie stosować nawet kilka razy w tygodniu. To jest maska, która da Wam regenerację, która przyspieszy gojenie się stanów zapalnych, która da Wam również nawilżenie. Po oczyszczeniu skóry nakładasz taką maskę na skórę, dajesz jej kilkadziesiąt minut, żeby ta esencja, którą maska jest nasączona, zadziałała na skórę. Następnie zdejmujesz tę maskę ze skóry i możesz wklepać na przykład krem nawilżający.
No to czego unikać w pielęgnacji skóry trądzikowej? Po pierwsze, o tym już mówiłam, zbyt agresywnego oczyszczania. Pamiętaj, że mydła nie są dla Twojej skóry, żele z zawartością alkoholu nie są dla Twojej skóry, ale dla Twojej skóry trądzikowej nie jest również oczyszczanie składnikami aktywnymi kilka razy w ciągu dnia. To nie jest ten kierunek. Po drugie, pamiętaj o nawilżeniu. Skóra nawilżona to jest skóra, która szybciej się goi, ale to jest również skóra, która nie uruchamia nadmiernej produkcji sebum. Nawilżenie przy skórze trądzikowej to, je, to nie jest luksus, to jest absolutnie podstawa pielęgnacji takiej skóry. Po trzecie, nie łącz zbyt wielu składników aktywnych. Kwas salicylowy, niacynamid, witamina C, jeszcze coś więcej. Naprawdę w jednej rutynie pielęgnacyjnej skup się na jednym określonym albo kilku połączonych w określonym kosmetyku składnikach aktywnych i trzymaj się tej rutyny przez jakiś czas, bo to ona w efekcie przyniesie mm, sukces. Po czwarte, unikaj wyciskania zmian i dotykania skóry twarzy rękami. To niczego nie przyspiesza, wręcz przeciwnie, spowalnia cały proces, a dodatkowo narażasz się na powstawanie zmian pozapalnych. I po piąte, nie oczekuj cudów po tygodniu. Skóra trądzikowa jest skórą wymagającą. Da się taką skórę wyprowadzić na prostą i absolutnie ograniczyć powstawanie zmian trądzikowych samą pielęgnacją. Natomiast trzeba tej skórze i sobie dać czas. Tutaj nic nie wydarzy się w ciągu tygodnia czy dwóch. Daj sobie czas, bądź cierpliwa i zobaczysz, że Twoja skóra Ci się odpłaci. Dajcie znać w komentarzu, co najbardziej denerwuje Was przy skórze trądzikowej. Czy to są zaskórniki, które powstają z dnia na dzień, a może to są bolące podskórne gule, takie nie do wyciśnięcia i mamy czasem takie wrażenie zupełnie nie do zagojenia. Dziękuję za dziś i do zobaczenia w kolejnym odcinku.